Na początek pytanie takie podstawowe i pewnie już masz tego dość, ale jakby macie taką dosyć unikatową inicjatywę. Jeszcze, tak mi się wydaje, może to się w przyszłości trochę zmieni, ale do tego też przejdziemy. Powiedz mi, skąd się w ogóle wzięło Miasto w Komie, a potem Miasta w Komie?
Miasto w Komie e, wzięło się stąd, że kiedyś po prostu straciłem kamerę, a ponieważ dalej chciałem kręcić, a nie mogłem tego robić oczami, to musiałem to zacząć robić czymkolwiek, co było w stanie komponować, rejestrować i oddawać obraz. I w życiu nie podejrzewałem, że mógłbym to robić komórką. Były wtedy takie komórki, które miały tam jeden przecinek dwa miliona pikseli, czyli były w takiej rasowej pikselozie, bo rasowa pikseloza skończyła się mniej więcej na pięciu milionach pikseli, czyli dzisiaj to już w ogóle nie, nie obowiązuje i nie żyje. Nie ma dzisiaj, e, gdzie praktycznie nikt nie kręci naprawdę komórką. Dzisiaj wszyscy kręcą komórkami, które mają kamery H D, które mają jakieś nie wiadomo jakie albo nie wiadomo co. I w tą prymitywną komórką wykonałem kilka zdjęć i zobaczyłem niewiarygodny potencjał estetyczny. Zobaczyłem, że to jest piękne.
Mówisz o czymś takim? jeden i trzy?
To, to, to jest coś takiego, tylko jeszcze ze starą optyką, starą matrycą, takie jakieś stare Nokie, w ogóle coś takiego. <clears throat> I dla człowieka, wiesz, który komponuje obraz, który obrazem opowiada przez całe lata, nagle jest taka, taka maszynka i zrozumiałem, że moje kino autorskie, które w filmie moim Wolność jest darem Boga, który w poniedziałek będzie tutaj wyświetlany przez krytykę polityczną, e, osiągnąłem jakby wyżyny kina autorskiego, czyli sam robiłem dźwięk, sam robiłem obraz, sam reżyserowałem i sam ułożyłem całą opowieść w tym filmie. I nagle się okazało po prostu, że komórką mogę pójść jeszcze dalej. Jeszcze dużo, dużo dalej. I mogę jednocześnie osiągnąć to, co w komórce dla mnie najważniejszego, czyli tą wiarygodność bohatera, stuprocentową. Nikt mnie nie podejrzewa o to, że ja będę... Nawet ty teraz siedzisz z nami i zauważ, że ta komórka cię nie, nie irytuje, nie, nie czujesz się i ona się nie dociąża, prawda? No i to wszystko się zbiegło razem w, w takim bardzo te, tragicznym okresie mojego życia. Nagle się okazało, że po prostu nie stać mnie na nową kamerę. Nie kupię jej. I więc będę kręcił tym. I oczywiście nie zrobię z tego kina. I nie zrobię z tego programu do telewizji. I nie zrobię z tego jeszcze nie wiadomo jakich wielu innych rzeczy takich poważnych. Bo przecież to jest tylko komórka.
Ale jednak się udało.
O to właśnie chodzi. Wszystko zrobiłem. Zrobiłem film, kończę teraz film pełnometrażowy. Już sześć lat temu zrobiłem pierwszy festiwal Przepraszam, pierwszy program telewizyjny kręcony komórką. I to wszystko nie dlatego, że to jest takie narzędzie, które jest oryginalne i nikt tego jeszcze nie zrobił, no to na przykład nikt nie zagrał na e, e, melodii na róże od kibla albo nie wiem czym tam jeszcze, prawda? E, więc, więc zróbmy film komórką, to przynajmniej może być ten film kiepski, ale mimo że jest kiepski, to przez to, że jest zrobiony komórką, to ktoś się tym zainteresuje. Ja w życiu osiągnąłem mnóstwo różnych rzeczy, o których ludzie marzą, tacy, którzy chcą robić kariery, których ja w życiu nigdy, na szczęście moje wielkie, nie miałem na myśli, ponieważ jestem artystą rasowym i mnie interesuje przeżywanie estetycznych orgazmów codziennie, wielokrotnie, a nie pseudo-masturbacji w tabloidach czy, czy w jakichś, w jakichś wywiadach do jakichś nie wiadomo czego. Więc <clears throat> jakby osiągałem to za pomocą komórki i osiągam to do dziś, nawet dzisiaj w Supraślu, kiedy robiliśmy zdjęcia. Zrobiłem takie jedno zdjęcie, które tak, tak, ja już dzisiaj miałem stosunek artystyczny i mnie to bardzo cieszy i do tego mi służy komórka i dlatego nikt tego nie może podrobić, bo to nie polega na tym, żeby ludzie nagle zaczęli kręcić komórką albo robili zdjęcia komórką i zapełniali e, łamy gazet, e, bezdenne przestrzenie telewizji e, i wszystkiego, co się da emitować i publikować, tylko po to, żeby przeżywać. No i, i, i ludzie po prostu mało przeżywają, a, a bardzo chcą zdobywać nagrody na festiwalach, chcą mieć nie wiadomo jakie publikacje. No i komórka stroni od takich po prostu scen. Tak to wygląda.
Yy, jasne. Jakby jesteście akcją otwartą, a przynajmniej odnoszę takie wrażenie, bo przecież dzisiaj tutaj jesteś, uczysz ludzi, jak to się robi. Przekazujesz im pewien warsztat, ale też myślę pewną wrażliwość. Co mówisz tym ludziom, kiedy przychodzisz i mówisz, dołączcie do nas, to do kogo mówisz? Jakie przymioty ciała i ducha musi mieć filmowiec, komórkowiec?
Bardzo proste. To samo, co musi mieć punkowiec w stosunku do e, wszelkich innych gatunków muzyki nie, klasycznej, rozrywkowej i, i każdej innej. Musi porzucić myślenie o tym, że jego celem jest zdobycie statuetki e, w Hollywoodzie. Musi porzucić też, porzucić, porzucić też w ogóle wszelkie myślenie o użytkowości, czyli że tym zrobię taniej, bo się nadzieje na wszystkie możliwe dzidy, możliwe dzidy.
Jeśli myśli, że mimo wszystko zrobi coś takiego. Nie, musi być w pełni niezależnie myślącym człowiekiem, który chce rozpierdolić ten cały show biznes i, i, i robić w, po swojemu, bez jakiejkolwiek cenzury, bez jakichkolwiek doradców, autorytetów, innych takich ludzi. Jeżeli ma po prostu odpowiedni punkowy, anarchistyczny światopogląd, to będzie z nami to robił, no. A to nie jest łatwe, to jest szlachetna, wysoka szkoła jazdy. Ogromnie trudna dla ludzi wychowanych przez papkę facebookowo, e, lifestyle'ową. My nie jesteśmy open air, my jesteśmy Woodstock. To jest jakby ta różnica. No,
Mhm. E, mówisz jakby o tym w taki sposób, że sądzę, że nie odpowiesz na to pytanie negatywnie, ale jakby nie widzisz słabości tego narzędzia komórkowego? Z tej słabości jakby twoim zdaniem wynika jego prawdziwa siła, prawdziwa autentyczność, tak?
no tak, tak. To ja bym tego nie nazwał, ja bym tego nie nazwał słabością, bo oczywiście każdy nazywa jak chce. Natomiast ja, ja bym powiedział, że to jest narzędzie wysoce prymitywne, które ma mnóstwo ograniczeń, którym nie kręci się w nocy, którym nie kręci się przy słabym świetle, którym nie zrobi ci filmu fabularnego, bo do niego wymagane jest światło.
To znaczy wiesz... Yy... Mhm.
To jest najwyższa próba dogmy, próba e, sił z narzędziem, które odrzuca wszystko to, co upiększa świat. My stosujemy taki obiektyw i to jest nasz wyłom, to jest nasz grzech, prawda, wobec tego, co mówię. Natomiast jest to uestetyzowanie i e, jakby stworzenie pewnego stylu. Tworzymy pewien styl swój, mamy go. To nam do, w tym pomaga.
Mhm.
Pomaga nam też trochę stworzyć optykę. Natomiast komórka jest narzędziem prymitywnym, dającym niewiele możliwości upiększania świata. W manifestie to upiększanie świata w ogóle odrzuciliśmy. Natomiast <clears throat> komórka jest narzędziem, które ma za to inne plusy, czyli po prostu nie zniekształca rzeczywistości. Potrafimy ją bardzo szybko, tą rzeczywistość dokumentować i nazwaliśmy go w manifestie, ją, komórkę, wideonotesem. To jest wideonotes i ten wideonotes to jest po to, żeby tak notować rzeczywistość ludzi zastawanych w niej oraz ich wypowiedzi i odgłosy, żeby to było niezakłócone.
No tak.
Trudno sobie myśleć o tym, że, że notatki mogą być zmanierowane, prawda? To nie jest wcale takie proste.
No tak, notatki robisz dla siebie.
Notatki robisz bez maniery. Jak się pokona granicę zagrywania i takiego wychodzenia z choroby telewizyjnej, czyli, czyli tego całego udawactwa dużo lepszego, które tam jest, to nagle okazuje się, że człowiek sam siebie może nagrywać bez obciachu również obrazem i może się nie zagrywać.
Mhm.
Nawiązałeś do tego, że kreujecie pewien styl. Ja myślę, że wasza akcja ma pewien styl, chociażby przez to, że dzisiaj, już to powtórzę, że jesteś tutaj i uczysz ludzi swojego spojrzenia, a więc to potem będzie rzutowało prawdopodobnie i miejmy taką nadzieję na ich przyszłe prace, jeżeli się w to wciągną. Czy nie boisz się, bo powiedzmy sobie szczerze, powstaje coraz więcej inicjatyw podobnych, powstają festiwale filmu komórkowego, powstają też różne, różne pokrewne akcje. To jest narzędzie, po które można sięgnąć, więc pewnie nie ma co się, nie ma co się dziwić, że znajdujecie swoich naśladowców czy jakichś swoich e, współpartnerów w tym, co robicie. Czy nie boisz się, że jakby miasta w komie się ciut e, rozmyją i że stracicie tą e, autentyczność, ten swój styl, tą swoją...
Ale co tu mamy do stracenia? Co my tu możemy stracić? Tak to mógłby się bać jakiś e, biedny producent w T V N-ie albo w Polsacie, albo jakiś producent, który ma kupę kasy do przewalenia i robi festiwal. O co się mamy bać? O sztukę? Sztuka ma to wielkie szczęście, że jest nietykalna. Żaden cham nie jest w stanie zniszczyć artysty tak naprawdę, nie sięgnie tego. A my się po prostu, e, myśmy stworzyli polskie kino komórkowe. No tego, co, co nam, co nam mogą zabrać, jak to jest w świadomości ludzi? Nie tylko w sieci, nie tylko zostanie wydane na D V D, nie dane światu. Myśmy stworzyli polskie kino komórkowe. To jest ponad sto pięćdziesiąt filmów dokumentalnych wykonanych komórką, komórką, które mają siłę i ogrom. No. Za chwilę stworzymy pierwszy pełnometrażowy film i już chuj z tą księgą Guinnessa, kto ma dłuższy, kto ma większy, kto tysiąc razy podskoczył na ten. My stworzyliśmy zjawisko i z tego jesteśmy dumni i się tym cieszymy. A to, czy powstanie więcej festiwali komórkowych, czy mniej, niech wszystkim rosną po prostu rośliny w ogrodzie. No przecież my się z tego cieszymy tylko i wyłącznie.
Mhm.
Zazdrosny, o, ktoś, kto się obawia, to ktoś, kto się lęka, to jest człowiek, który jest świadomy słabości swojego talentu albo jego braku. Wtedy pojawiają się takie, takie po prostu zachowania i takie postawy jak zazdrość, jak a może mi to ktoś zabierze, a może ktoś był pierwszy. No niech nawet i ktoś będzie trzydzieści tysięcy razy pierwszy, to nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby przy tych filmach, które się tworzy, mieć radość, żeby te filmy dawały radość innym, żeby one w ogóle były fascynujące i piękne. No o to to ja się nie boję. Nasze filmy to mają i, i bez względu na to, czy tam komórką będą robić po prostu mięso na kotlety, czy nie wiem, czy, czy, czy sernik, no to w ogóle niech robią wszystko, no. Niech robią też i śrubokrętem, i, i niech robią w ogóle wszystkim niech robią, no.
Mhm.
Jeżeli z tego ma coś, coś do ludzi być wysłane wartościowego, przy użyciu talentu i po prostu i wrażliwości.
Mhm.
Słuchaj, na początku były, było miasto w komie, potem w ostatnią literę słowa miasto, czyli w O, wkomponowaliście A i to się zamieniło w miasta w komie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to jest jedynie świadectwo rozrostu akcji, czy też jakby wyraz waszych anarchistycznych, rewolucyjnych dążeń i ciągot?
Mhm. Fajnie, że właśnie teraz mogę powiedzieć, jak było. Otóż na, na szafie w pokoju naszym pierwszym, naszym studio, podszedłem któregoś razu, coś mnie się tam nudziło i po prostu napisałem na tej szafie miasta, miasto w komie. I minęło trzy miesiące, to ja znowu do tej szafy podszedłem, coś tam tłumaczyłem i też mi się nudziło i wziąłem po prostu ten długopis i wpisałem A. Bo jak się wpisze w O A, to jest po prostu punk rock i anarchia. I chciałem to zamazać, ale tak patrzę na to, że to ładnie wygląda całkiem. I pomyślałem sobie, kurde, dobrze to wygląda, no. I dopiero później za jakiś czas zrozumiałem, że tak naprawdę to jedyne O, w które można wpisać A i uczynić z tego liczbę mnogą i pojechać w świat. Świat Polska, świat zagranica. A dzisiaj jest Wrocław w komie, dzisiaj jest Lublin w komie, dzisiaj jest Łódź, dzisiaj jest Tbilisi w komie, jest Baku w komie. I moglibyśmy tych miast jeszcze sobie nakreślić więcej, tylko tu nie uprawiamy jakiegoś imperializmu i kolonizacji, choć czasem tak mówię, tylko po prostu dajemy jakieś tam, otwieramy obywatelskie sceny dla, dla, dla anarchistów opowiadających obrazem. I to, że dzisiaj są miasta, to dlatego, że jakby los wyznacza kolejne zadania. No. Wasze miasto Białystok też już jest w komie. No. Czy tego chcecie, czy nie chcecie. Czy tego my chcemy, czy nie chcemy. Przyjechaliśmy tu, wysiedliśmy z pociągu i zrobiliśmy miasto w komie. Teraz różni inni ludzie też to robią. I to jest, i to jest najfajniejsze, że jakby ani w tym zachłanności nie ma, ani jakichś profitów, ani nie wiadomo jakich korzyści. Jest po prostu partyzantka antyshow biznesowa, polska szkoła antyfilmowa. No.
Mhm.
I tak było z miastami. To jest naprawdę niewiarygodne, że ty idąc tą drogą dałeś jakby wyświetlić tę historię z tą szafą pancerną, którą nam potem zabrano, ten pokój też nam zabrano, bo mieliśmy taką partyzantkę w telewizji, oni przychodzili do nas ci urzędnicy raz na pół roku i zawsze zastawa-, zastawali nas w naszej normalnej rzeczywistości, czyli w jakimś obscenicznym zachowaniu, paleniu jointów, nie wiem, tam robieniu jakichś okrzyków, jakiegoś w ogóle czegoś, potem niby miał być skandal, ale go nie było, potem w końcu już był taki skandal, że nam to zabrali. I to była taka ambasada partyzantki wewnątrz głębokiego Babilonu, czyli telewizji polskiej. I, i tam ta szafa stała, ja nie wiem, gdzie ta szafa teraz jest, pewnie, pewnie ta szafa gdzieś już jedzie pociągiem na złomowisko albo jest w felgach jakichś samochodów.
pełnolitrażowych, nie wiem, ale na tej szafie napisałem dokładnie, pamiętam kiedy, bo miałem czerwony mazak i wpierdzieliłem to A. I tak popatrzyłem na to i coś mi zaświstało, nie wyświstało. I tak są miasta w komie, no. Mo- może to z czasem i tak nastąpiło, ale wiem dokładnie, że to był dzień, w którym ewidentnie mi się nudziło i napisałem takie coś, bo takich rzeczy to się nie pisze z potrzeby, wiesz, albo z koncepcji.
Mhm.
Z koncepcji takie rzeczy to się pisze w agencjach reklamowych.
Powiedziałeś, wysiedliśmy z pociągu w Białymstoku i miasto jest w komie. Ale moje pytanie jest o to, z jaką materią się zetknęliście i jak to wygląda zazwyczaj. Czy tutaj w Białymstoku, myślę, że możesz już to powiedzieć, czy to miasto z twojej perspektywy, człowieka, który robi film, przyjeżdża, styka się z pewną materią, czy ono ma w sobie coś innego, coś wyjątkowego, czy wszystkie miasta na przykład, gdzie jesteście, są takie same? Czy każde ma jakiegoś swojego ducha i coś, co je wyróżnia?
Wiesz, my jesteśmy dokumentalistami. A dokumentalista to jest taki człowiek, który rozpoznaje charakter. E, potem stara się zrozumieć osobowość. Potem jak już rozumie te dwie rzeczy i ma rozpoznane tą pierwszą, to zaczyna po prostu wchodzić głębiej, żeby oddać kształt rzeczy, takich rzeczy, które mają w sobie niewidzialność. I wtedy jakby już jest, już widzimy. I wtedy ludzie mówią, aha, to jednak ludzie są tacy w takiej sytuacji. Aha, to miasto to, to ono ma takie w ogóle tutaj warstwy niepoznane. I Białystok, jak większość miast, wiesz co, tak niewiele jest miast nijakich, ludzi nijakich. Tak naprawdę myślę, że może gdzieś w Chinach, może gdzieś tam jeszcze tam nie dotarliśmy, jest coś pozbawione jakby swojego charakteru, bądź tak dobrze przykryte, że tak trudno się do tego dokopać. Białystok ma po pierwsze swoją rustykalność, po drugie ma swoją podkreśloną nisko zabudową, niską zabudową przyjazność taką krajobrazową. Po drugie ma te swoje, jak w, w wierszach Czechowicza, białe kości budynków, które tak bieleją, że jakby stają się przez to tak, w takiej swojej staropolskości, w jakiejś takiej śródziemnomorskości, takie e, bardzo, bardzo pociągające krajobrazowo. I ma swoją ogromną brutalność, którą wyczuwa się na każdym kroku, e, przede wszystkim w zachowaniach ludzkich. Ludzie tak szybko uruchamiają tu, tu w sobie agresję. I to wynika też z tego, że od razu wiadomo, że możemy to odczytać, że jest to głęboki pokład namiętności. Dlatego, że jeśli uwalniasz tak szybko swoje emocje, to znaczy, że te emocje w tobie pracują, że one się przekładają na to, jaki jesteś patriota, jaki jesteś obżartuch, jaki jesteś porywczy na seks. To wszystko tutaj żyje, widać to. To się, to jest jakby miasto żywych, mocnych, twardych, e, ostro reagujących ludzi. No wiesz, zrobiliśmy film o P K S-ie, tak? E, może nie film, to jest za dużo powiedziane, ale zrobiliśmy takie studium dokumentalne tego dworca.
Z nadajnika napierdziela reklamowy tekst dworcowego, dworcowej agencji reklamowej czy czegoś takiego, w którym mieszają się ze sobą dramatyczne historie o tym, jeśli chcesz wziąć kredyt, przyjdź do nas, bo coś tam. I to jest takim powiedziane miękkim, zaśledziowanym językiem, że nawet nie masz się na co wkurwiać na tego gościa, który chce robić ludzi w chuja, wiesz. To jest jakby wszystko takie przyjazne człowiekowi. Potem była jakaś reklama o falbankach, które można za, zawiesić wszędzie i rozbudzić wyobraźnię, czy tam coś jeszcze. I, i powiem ci, i ja po prostu stałem na ławce, nagrywałem jak najbliżej tego, tego całego megafoniku, żeby wiatr nie, nie zabrał po prostu słów i, i, i zdań, bo to tak pasowało do tej ubłoconej, strasznej, trudnej rzeczywistości, w której ludzie jak już się odezwali, to naprawdę prawie wierszem. I jeszcze do tego na koniec wjechał P K S, który na końcu miał napisane psychologia. Ludzie chcą rozmawiać. Przecież ludzie chcą rozmawiać. To są takie podarunki, wiesz, to są jakby <clears throat> to powiedzieć e, dary losu, jeśli dokumentalizm jest naprawdę twoją obsesją, to wtedy to wszystko ma sens.
Okej. Wielkie dzięki. Chciałbyś powiedzieć coś jeszcze?
Ja również.
Bo zawsze swoim gościom daję możliwość powiedzenia dwóch, trzech słów, jeżeli mają takie życzenie. Jeżeli masz takie życzenie, to powiedz swoje dwa, trzy słowa.
Dwa, trzy słowa, powiem.
To znaczy możesz to rozbudować, wiesz, no.
Wiesz, na, ja, ja ci powiem tak, e, naj, najłatwiej jest e, w takiej sytuacji strzepać z języka to, co ślina naniosła.
Jakoś ci wybaczę.
Jak człowiek słów używa jak rąk, tak jak jest w moim przypadku, to zawsze coś tam wytrzepie. Ale jeśli ktoś, kogoś poruszyły te nasze dzisiejsze słowa i te, i te rozmowy, to naprawdę ja mogę tylko powiedzieć jedno e, od siebie, że jest wielką rozkoszą życia i trudną drogą, ale też jakąś prowadzącą do niewiarygodnych pokładów człowieczeństwa, bycie niezależnym. W każdym calu, w każdej materii. To nie znaczy, że stawiasz się wszystkim i mówisz z wdzięcznością po prostu e, e, tych ezoterycznych ekologów new age'owych i feministek na wszystko nie, bez względu na to, czy usłyszałeś, o czym jest rozmowa, nie? Nie, to chodzi o to, że nikt nie jest w stanie wpłynąć na twój wybór i na ciebie tak, żeby to, co z ciebie wychodzi, to nie był twój głos. No i tyle.
Okej, dzięki.
To wszystko.